Gdy dzielimy komputer z innymi użytkownikami, na pewno znajdzie się ktoś, kto będzie chciał odgadnąć hasło, aby dostać się do plików użytkownika. Na szczęście Windows siedem posiada funkcję ograniczania ilości prób logowania do systemu. Krok pierwszy. Przejdź do lokalizacji. W tym celu w menu Start wpisz Zasady zabezpieczeń lokalnych i otwórz odpowiedni wynik. Rozwiń pierwszy folder i kliknij na Zasady blokady konta. Krok drugi. Zmień zabezpieczenia i kliknij podwójnie na próg blokady konta i w nowym oknie ustaw, po ilu próbach konto ma zostać zablokowane. Następnie kliknij Zastosuj i potwierdź wszystkie zmiany. Od tej pory, po trzech próbach logowania się do systemu, konto zostanie zablokowane na trzydzieści minut. Jednakże można zmienić domyślny czas blokady konta. W tym celu kliknij podwójnie na czas trwania blokady konta i w nowym oknie wpisz odpowiadający Ci czas, na ile konto ma zostać zablokowane. Na koniec zapisz zmiany, klikając Zastosuj i OK.